Pan Jezus w swojej działalności przemierza ziemię żydowskie. Przybył do swego miasta, no to wiemy, do Nazaretu lub w zależności, bo tu już pisze, moi drodzy, apostoł, też to może być Kafarnaum. Bo to były Kafarnaum było takim najbardziej ukochanym miastem Pana. Przyniesiono mu porażonego na łożu. Mógł być to z tym domem przy sufit, etc. Widząc wiarę tych, którzy przynieśli, Pan Jezus rozpoczyna swoją mowę. I tu stykamy się właśnie z dwoma rzeczywistościami. Rzeczywistością niebiańską i rzeczywistością ziemską, choć Pan Jezus zaraz da odniesienie do ziemi, mówi o rzeczywistości niebiańskiej. Bo zdanie konkluduje, ludzie wielbili Boga, że dał taką ludziom moc. Nie mieli tej łaski i nie widzieli w Jezusie Boga. Dlatego Pan Jezus odkrywa swoje przestrzenie. Z Ewangelii innych wiemy, że Pan Jezus ma cały czas obok siebie towarzyszy, by go śledzić, czyli śpicli. Tu jest znowu grupa uczonych. Oni mają największą wiedzę. W związku z tym im Pan Bóg próbuje dać łaskę poznania. Żeby dać im łaskę poznania, trzeba budować na ich wiedzy to, co wiedzą. Więc zaczyna prowokacyjnie, ufaj synu, odpuszczają ci się grzechy. Czyli innymi słowy Pan Bóg mówi do tej inteligencji teologicznej, chłopy, jestem Bogiem. Rozumiecie, nie? Tak. Oni mówią, bluźnij, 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 świnia, świnia. To znaczy, to się dokonuje w przestrzeni umysłu. Następuje drugie objawienie potęgi bóstwa, no bo któż może znać myśli Pana Krzysia, jak tylko Pan Bóg, rozumiecie? My możemy co najwyżej przypuszczać, znając go dobrze po latach, wnioskować, co mu gotuje, nie? I tam prawdopodobieństwo trafienia jest wielkie, nie? Ale tych typków Bóg nie zna, więc szybko mówi, co was gryzie, co cię swędzi, nie wiem, to swędzi cię coś?
Więc Pan Jezus mówi delikatnie, czemu złe myśli? Złe myśli nurtują w waszych sercach. Bo te myśli są złe. Bo to nie jest bluźnierstwo, bo On jest Bogiem. Zaraz im to udowadnia. Cóż łatwiej powiedzieć? Odpuszczają się ci twoje grzechy, czy wstań i chodź swobodnie? No są bidoki bezradni. Czy dobrze wiedzą? No to odpuszczacie grzechy. No. A teraz każ komuś leżącemu, hej, łóżko na plecy i idź. No nie, nie, żaden się nie odważy. I teraz rozpoczyna się gra Pana Boga. Żebyście jednak wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi odpuszczanie grzechów. I to mi strzeliło dzisiaj. Ludzie, ja tu jestem na ziemi, ja nie stąd pochodzę. Oni wiedzieli, Syn Człowieczy był terminem związanym z Mesjaszem, bo to różnie prorocy nazywali. Żebyście wiedzieli, Syn Człowieczy. Ja jestem człowiekiem z krwi i kości. Bo żeby znowu ludzie wokoło zrozumieli i nie obwołali go królem i powiedzieli, że jest Bogiem, nie? Więc jestem Syn Człowieczy w terminie ich myślenia, bo tu to wszystko obserwuję. Żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi. Jak ja bym wam powiedział, że ja mam tu prawo coś robić, a to ma jakąś przyczynę. Albo dziadkowie byli tu szlachcicami, albo coś się wydarzyło, albo jakoś ma inną władzę, nie? Więc Pan Bóg tu robi odniesienie, ja nie jestem stąd. Żebyście wiedzieli, Syn Człowieczy. Bo oni wiedzieli, że Syn Człowieczy będzie pochodził od Boga. Nie mieli pojęcia, że będzie to szczególna łaska. A on mówi, nie, nie, ja przychodzę do siebie, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi. Czyli ma jeszcze inną bazę, gdzie ma też coś do powiedzenia. Rozumiecie? Ja mam też tu coś do powiedzenia. Czy jeszcze mam dom, mam ogród, mam samochód, gdzie rozumiecie? Nie to dzisiaj szczeliło. Ten Pan jest no bardzo pięknie wykorzystuje wiedzę, niepokój mętków, no i przedstawia wizję, że dzieci, to co się teraz dokona, to jest poza systemem ziemskim. Ja teraz użyję siły z tamtej rzeczywistości. No i chłopki patrzą na niego, no mówi, chłopie, bierz łóżko i chodź. I oni wiedzą, że to ziemianin nie może uczynić.
Pan użył rzeczywistości niebiańskiej z tamtej przestrzeni z drugiego brzegu. Bierz swoje łoże twe i idź do domu. A on zerwał się i odszedł. Lud prosty co przeżywa? Lęk, bojaźń, timor. To nie, tylko po prostu przerażenie, no bo to niechby coś tu się stało. No niechby nagle powie, niech odejdzie, odpadnie noga prawa panu Miłoszowi. No wszyscy by byłoby Aaaa! I jeszcze i niech idzie tam do bab. No to by się przez te kraty by wyskoczyły. Jeśli to nie jest, leży sparaliżowany, kapujecie, to musi być reakcja. Ale teraz człowiek ma osadzenie na ziemi, bo wyszedł z ziemi, zdąża do Boga, więc opinia ewangelisty jest prosta. Rzesze widząc to, przelękły się, ale wielbiły Boga. Czyli mają wszystko odniesienie do Boga? Wielbili Boga, czyli musieli gadać, popatrz, popatrz, jak tego z Nazaretu Bóg wyróżnił i dał mu moc. Bo pisze ewangelista, wielbiły Boga, który dał taką moc ludziom. Tego dnia ani jedni, ani drudzy nie otworzyli czerepu, no i nie zrozumieli tego wydarzenia, że oto Jezus objawił się im jako Bóg. Odpuszcza grzechy, bo tego nikt nie może robić. Dał na to dowód, że robi też cud, wy tego nie zrobicie. Bo co to jest, panie Dawid, łatwo powiedzieć. Odpuszczają się grzechy, każdy powie. Ale powiedz, weź łoże i do łby. Tego już nikt nie zrobi. Nie zrozumieli, że stanął przed nimi Bóg. Wyście doświadczyli łaskę przez te ostatnie 3 dni, że ona obok nas był tak blisko Pan Bóg. Nigdy nie zezwalano do żadnej świątyni wnosić krzyża. Nie zezwalano wnosić figurek. Kazano nam się tu zawsze rozbierać, szczególnie na Watykanie. Dzieci, ja wam wydałem wtedy rozkaz, jak tu przyjechaliśmy, no ściągnijcie płaszcze, no bo jak jesteśmy tu jedyni, no wejdźcie do bazyliki, bo tam nie ma nikogo. Ode mnie zażądano ściągnięcia sutanny. Takiego wała.
Dzieci, w takiej bitwie bierzemy udział. A w Asyżu dla mnie, kiedy nami zaopiekował się Polak i prowadził za rękę po wszystkich zakamankach, dzieci, jest to niemożebne. Bo kilka lat temu, jak nami się zaopiekował Polak, my tam nie weszli, rozumiecie? Litanie nawracania biczała jamie. Nie ukrywam, że tego wyjazdu bardzo się bałem. Znaczy, nie bałem, lękałem, bo kiego znowu mam to samo słuchać. Nieposłuszny i taki, i taki, i taki, i taki. I wy biedni, zwodzeni, bo to później biją do was. I mnie to najbardziej boli, kiedy was ranią, bo tam nie, nie, bo wy biedni, wy tacy pobożni, no tacy gorliwi, jakbyście poszli za nami, to na pewno byście mieli kolana spuchnięte. Amen.